I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ogień. dwieście prostój. Szczytek, prawy max, do prawy max. Lewy sześć do lewy pięć na szczycie. Lewy sześć, prawy max. Dohamuj, lewy cztery plus śmiało. Syf na wyjściu, prawy max, lewy max, prawy max mo-, pachołek, lewy max pachołek, szczyt prawą śmiało, wzdłuż na pachołku, lewy max, lewy pięć zacisk na szczycie tul, prawy pięć zacisk, prawy pięć zacisk, lewy pięć minus, przytnij za pachołek, lewy max, prawy max, dohamuj, prawy dwa plus, tnij za pachołek i prawy max tul, prawy max, przytnij, szczytek śmiało i meta lotna, hamuj mocno, lewy dwa minus mega syf. Zajebiście.